Jeżeli już jesteście szczęśliwymi posiadaczami B M W model E sześćdziesiąt pięć lub E sześćdziesiąt sześć w wersji z fotelami komfortowymi, to tak naprawdę możecie spotkać się z jedną przypadłością, która jest dosyć częsta w tym modelu. Mianowicie, jak słychać, pracuje tu jakiś silniczek, natomiast no, fotel niestety podparcie, y, pod uda nie wysuwa się. Oczywiście można to zrobić ręcznie, natomiast nie o to chodzi, żeby mechanizm, który powinien działać prawidłowo, nie funkcjonuje. Sama naprawa ma nie być zbyt skomplikowana, natomiast najpierw trzeba się do niej przygotować, trzeba wymontować, e, siłownik, który odpowiada za wysuwanie tej podparki, podpórki pod, e, uda. W kolejnych krokach pokażę tak naprawdę, jak dostać się do tego elementu, jak tą naprawę wykonać. Na wstępie, zanim zacznę właściwy demontaż podparcia pod uda z fotela, warto jest zdemontować, e, listwę, która znajduje się poniżej, pod fotelem, listwę maskującą, gdyż ona, e, utrudnia trochę wyjęcie mechanizmu. Zdejmuje się ją w łatwy sposób, trochę trzeba użyć siły, natomiast zamocowana jest na trzech takich tutaj zatrzaskach, które zakładane są na tą metalową rurkę tutaj pod spodem. Element stelaża fotela. Odkręcamy te dwie śruby mocujące podpórkę pod uda. Uda się lub nie uda. I mamy w chwili obecnej swobodny dostęp do elementów instalacji elektrycznej. Został skutecznie odpięty. Instalacja odpięta. Następnym etapem będzie zdemontowanie tutaj tych dwóch elementów plastikowych. Zrobimy to w sposób ostrożny, delikatny, żeby nie połamać mocowań. Tak oba plastiki wyglądają po demontażu. Tak naprawdę ten element górny zamocowany jest w ten sposób na wcisk na dwa zatrzaski. Należy użyć zdecydowanej siły, wystarczy podważyć śrubokrętem. W tym miejscu są te wsuwki. Natomiast ten element dolny Zamocowany jest także na jeden metalowy taki tutaj zestaw metalowo-plastikowy kołków wciskających się i ten metalowy element jest taki rozporowy, a z tej strony jest wsunięty. Trzeba to robić dosyć zdecydowanie, natomiast oczywiście nie należy przesadzić, żeby niczego nie połamać z tych elementów, no bo jeszcze się przydadzą. Następnym krokiem po demontowaniu, po zdemontowaniu osłon i samej podpórki poduda będzie dostanie się do mechanizmu. Żeby to zrobić, należy odkręcić tych dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć śrub. Nadmienię, bo o tym nie powiedziałem na początku, że potrzebne będą klucze tak zwane Torx do najpierw na początku do odkręcenia generalnie samej podpórki, dwa, dwie tego typu śruby i następnie tutaj dziewięć śrubek, no i plus jeszcze przyda się na pewno taki w miarę solidny śrubokręt płaski. Będzie to product placement, natomiast znudziło mi się w pewnym momencie odkręcanie tych śrubek. Jako osoba dosyć leniwa spróbuję wykorzystać rozwiązanie bardziej no, elegancko, rozwiązanie bardziej zautomatyzowane. Przed wyjęciem odkręconych już siłowników warto odpiąć wiązkę elektryczną z siłownika, będzie go łatwiej wymontować. Kolejnym krokiem będzie wysunięcie całego elementu. Należy to robić poprzez jego wysunięcie, opuszczenie następnie w dół. Do tej operacji warto już fotel podnieść maksymalnie, żeby było łatwiej wyciągnąć dołem cały siłownik. Trzeba tu popracować symetrycznie, ponieważ obie, oba elementy mocujące są ze sobą połączone, więc żeby wysunąć siłownik, musi, musi on być ustawiony symetrycznie. Po wyjęciu mamy przed sobą cały mechanizm i tutaj jest gdzieś ten pies pogrzebany, czyli tu jest ten element, który będziemy musieli tutaj nad nim popracować. Pamiętajmy o tym, że oba elementy są ze sobą połączone, zsynchronizowane, więc obracając, ważne jest tak naprawdę, żeby utrzymać w tej samej pozycji, ponieważ poziom wysunięcia każdego z tych elementów będzie inny, jeżeli zaczniemy tutaj niezależnie kręcić tymi elementami. Panuje tu pewnego rodzaju kreatywny chaos twórczy. Natomiast kolejnym krokiem będzie po prostu dostanie się do mechanizmu. Odkręcamy Trzy śrubki. Oczywiście dobrze zrobić tak, żeby te śrubki nie pomieszały się z pozostałymi. Natomiast Black and Decker jeszcze gdzieś tam daje radę. Odkręcanie szybkie, elektryczne robi w tym momencie robotę. No i na pewnym etapie pracy musiałem serwować się ewakuacją w miejsce, gdzie będę mógł popracować bardziej precyzyjnie nad tym, ponieważ okazuje się, że po odkręceniu tych trzech śrubek, mimo że mamy tutaj cztery zatrzaski, które musimy pokonać, to są tu jeszcze trzy mniejsze torksy, na które nie miałem klucza w, w chińskim zestawie podręcznym, więc w mieszkaniu znalazłem torksa o wymiarach dziesięć na pięćdziesiąt. A propos zatrzasków, raz, dwa, trzy, cztery. No i kłania się Matwis w liceum, bo jest jeszcze piąty. Mówiłem o czterech, jest pięć. W każdym razie po odpinaniu, po odpięciu wszystkich pięć, po odpinaniu wszystkich pięciu zatrzasków okazuje się nam cudowny mechanizm i winowajca problem tego, że podpórka, można wysunąć siłownik, silniczek, nie wysuwa się. Mianowicie połamany plastikowy element. Na szczęście w internecie można zamówić za trzydzieści czterdzieści złotych, chociażby na Allegro, nowy i zaraz pojawi się tu nowy element. Oto po wyjęciu zobaczcie, jak wygląda oryginalne plastikowe kółeczko, które w tym miejscu powinno długo, ładnie pracować, jak w starych niemieckich samochodach, które dają dużo radości przez wiele, wiele dziesięcioleci. No niestety tu plastikowy element nie wytrzymał próby czasu, zostanie zastąpiony drugim takim samym. Wiem, że także można kupić, yy, rzemieślnicy poszli po rozum do głowy, można kupić i usprawnili yy, fabrykę B M W, można kupić cały taki element metalowy z końcówką tutaj, z tą zębatką, także w postaci metalowej od razu zintegrowanej, czyli jednego takiego elementu on kosztuje dwa razy więcej niż taki element plastikowy pojedynczy. W każdym razie można zamienić oryginalne rozwiązanie z plastikiem na gotowy element metalowy. Jak to mówią, bez błota to nie robota, ponieważ ten plastik ciężko tutaj wchodził, więc zastosowana została metoda Nabicia. Ostrożnie oczywiście, delikatnie, żeby nie zniszczyć tego plastikowego elementu, żeby nie było tak jak w wersji z fabryki, która wytrzymała lat, no nie mało, jedenaście generalnie. Tak więc siłownik zregenerowany, element wymieniony, pozostało przykręcić przykręcone małe śrubki, pozostało przykręcić te duże śruby już przy samochodzie. Przyznam się Wam szczerze, że największa trudność i kłopot to było odpięcie tych pięciu zatrzasków. Efekt widać na zdjęciach, nie jest, nie jest idealny. Jeden zatrzask nie wytrzymał ciosu i został przeze mnie ułamany. Nie zmienia to faktu, że pozostałe cztery plus trzy śruby, kolejne trzy śruby na pewno tutaj nic nie ucierpi, jeśli chodzi o funkcjonalność. W każdym razie zwracam na to uwagę, nie jest łatwo w tym samym czasie odpiąć, podważyć pięć takich zatrzasków, więc warto przygotować sobie zestaw płaskich śrubokrętów do tego, żeby można było to zrobić w miarę sprawnie. Czas przystąpić do końcowego montażu. Najlepiej rozpocząć od przypięcia brązowej kostki, tej oto tutaj, pod element, czyli pod silniczek. I już teraz bawimy się mechanicznie we wsunięcie z obu stron tego elementu siłownika. I oczywiście nie jest tu mowa o śrubkach, tylko raczej o wkrętach. No cóż, człowiek nie musi znać na wszystkim. W każdym razie jest to taki trochę wkręt, nie blachowkręt, nie jest tutaj ostry na końcu. W każdym razie wkręcam te dziewięć wkrętów, aby przymocować dokładnie siłownik. Fotel wreszcie zmontowany. Dwie złączki, dwa wkręty. Robota wykonana, próba generalna. Zobaczymy, jak to wszystko działa. Uh, uh, nie działa. Tak, wiem, żarcik oczywiście. Może mało śmieszny. Proszę bardzo, wszystko działa. Komfort pierwsza klasa. Nie jest to Francja elegancja, natomiast jest to niemiecka solidność z pomocą polskiego rzemieślnika. Powodzenia przy waszych naprawach. Trzymajcie się, na razie, cześć.